Dzień dobry kochani, witam barany w czytaniu na 2021 rok, plus dodatkowo krótki przekaz na styczeń 2021, a motyw przewodni dla baranów na 2021 to proszę bardzo, karta niedźwiedzia. Widzicie, karta niedźwiadka, o, jest taki. No powiem Wam, moi drodzy, że ta karta niedźwiedzia jest taka bardzo fajna, ponieważ jest to karta takiej siły. Ta karta należy do kart pozytywnych. Najczęściej w rozkładach oznacza mężczyznę. No ale tu mamy rozkład ogólny, więc może być silna kobieta, silny mężczyzna, ale szef, ojciec, ktoś, kto jest przychylnie do Was nastawiony. Może być to osoba, która jest przedstawicielem biznesu. A jeśli mówimy o odżywianiu, to mówi o takim dobrym odżywianiu. Tu nie ma miejsca na śmieciowe jedzenie. To jest taka zdrowa dieta, która daje dużo siły. Co tam kto robi, tak? No to do tego, żeby dostosować dietę. To jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o miłość, karta niedźwiedzia pojawiająca się w rozkładzie może mówić o tym, że w 2021 roku pojawi się w Waszym życiu ktoś godny zaufania i uwagi i jeżeli związek byłby stworzony, to byłby to związek naprawdę na długie lata. No, można tutaj troszeczkę jakby dopatrzyć się tego, że osobowość tej osoby poznanej będzie dominująca. No ale to w sumie, słuchajcie, co komu potrzebne, tak? W pracy sprawy z kartą niedźwiedzia powinny potoczyć się po Waszej myśli. Będziecie mieć siłę i odwagę nawet do tego, żeby zmierzyć się z najtrudniejszymi zadaniami. Jeżeli mówimy o zawodach, to symbolizuje takie zawody jak prawnik, może sędzia, polityk, urzędnik, może policjant, ale na wyższym szczeblu. Aha, uwaga, słuchajcie kochani, <laughs> szczególnie panie, w karcie niedźwiedzia bardzo łatwo przytyć, więc faktycznie no, ta dieta tutaj wskazana byłaby, bo można nabrać kilogramów. Mężczyzna to jest mężczyzna, jeśli pytanie jaki, tak, no to jest to mężczyzna taki silny, umięśniony, Ale jednocześnie i troskliwy, i taki bardzo, taki dobry gospodarz. O, myślę, że to jest dobre hasło. Dobra, to barany dajemy, barany, barany. 2021 dla baranków. No tak, karta rodziny pojawiła się tutaj i cesarzowej, więc no myślę, że coś w tym może być, że panie znajdą właściwego partnera, a panowie właściwą partnerkę. Dobra, wyzwanie dla baranów 2021. Królowa kielichów. No mówiłam, że właściwa partnerka. Dobra, ascendent, czyli tak jak siebie prezentujecie. Karta transformacji, karta śmierci. No to dieta, dieta, kochani. Widzicie, jak po jednej karcie niedźwiedzia, no ale tak, gdybym wyjęła jedną kartę niedźwiedzia i powiedziała, no dobra, to koniec czytania na 2021, to... <laughs> No ale jest tutaj karta transformacji, więc na pewno będą to transformacje, jeśli chodzi o Was samych. I dotyczyć będą no naprawdę wszystkiego, zmian stylu, sposobu życia. No ale dobra, patrzmy dalej, tak? Descendent, partnerstwo. Nie chcecie związku, więc zmienić związek, bo na horyzoncie będzie kto inny. Ale tak w białych rękawiczkach to robicie, moi drodzy. Podstawa, karta księżyca. No ukrywamy coś, ukrywamy. Do czego dążymy? Słońce. Podstawa, księżyc. Słońce, jeśli chodzi o pracę, więc niewykluczony zmiana pracy. Dobra, drugi dom. Trzeci. Czwarty mamy księżyc. Piąty. Szósty. Siódmy. Ósmy. Dziewiąty. Dziesiąty jest. 11. As mieczy. <clears throat> I 12. Słuchajcie, <laughs> no więc tak, najbardziej to rysuje mi się coś takiego, że baranom nie sprzyja siłowe rozwiązanie spraw. Wyzwaniem jest królowa kielichów, czyli baran nie w swojej buławowej energii, już tu ma być tak jak ja, szybko, walecznie, tylko odwrotnie, czyli wyzwaniem dla Was jest pokazanie Takiej swojej miękkości, może delikatności. I tak mi się to kojarzy dla par, które są w związkach, że ta druga osoba przyzwyczaiła się do tego, że baran zawsze będzie walczyć, że baran coś osoba mówi, a baran no, daje temu opór, tak? Baran walczy, baran chce, baran działa. A tymczasem w karcie śmierci baran przechodzi niejako transformację z barana w owieczkę. I może się okazać, słuchajcie, tak, że w tym momencie, kiedy ta druga osoba przyzwyczajona do tego, że baran walczy, baran będzie zabiegał, baran się będzie starał, ale tak naprawdę ta osoba nie chce z wami tworzyć czegoś stałego, tylko bardziej chodzi tutaj o takie igranie, takie podjudzanie, takie matactwa wszelakiego typu, takie uzależnienie. To się może ta osoba przejechać, krótko mówiąc i kolokwialnie, bo baran stwierdzi, ja zmieniam taktykę. Jeżeli taktyka walki nie przyniosła rezultatu, bo koszt włożony nerwów w tę walkę przewyższa zysk, bo i tak, i tak osoba nie nadaje się do partnerstwa, to po co to robić? Krótka piłka, słuchajcie. Czyli ta karta śmierć, która mówi o waszym, o sposobie, w jaki chcecie, żeby was postrzegano lub w jaki sposób planujecie zmiany, ale tylko i wyłącznie zmiany was dotyczące. To jest zmiana sposobu bycia, stylu życia, obejścia, partnerstwa, podejścia do pracy, do miłości. To jest taka zmiana mówiąca o tym, ja ukrywam, ja nie mówię o sobie. Moje potrzeby może są, ale są mniej ważne. A ten rok wskazuje na to, że będziecie zmierzać do karty Słońca, a jest to karta wszystkiego najlepszego we wszystkich dziedzinach życia, tak? I partnerstwie, i pracy. I ogólnym takim, bo ja wiem, istnieniem, tak? No skoro toksyczny związek i ktoś mnie nie chce, trudno. Pomacham i pójdę w swoją stronę, bo ja, baran, przetransformuję swoje podejście. Ja już nie chcę toksyczności, ja nie będę z tym walczyć. Ja mam to, no, wiadomo gdzie, tak? Jeśli nie chcesz się do mnie odzywać, nie odzywaj się. Ja już przestaję pukać do twoich drzwi. Zmieniam się. Moje potrzeby też są ważne. To jest takie, słuchajcie, wyciągnięcie Karta niedźwiedzia. Ja jestem silny, silna, ja mogę, ja zrobię. Ja poznam kogoś bardzo wartościowego, kogoś, kto będzie dla mnie wsparciem i oparciem, a nie będę tkwić i żreć się z tobą codziennie, bo ja tego dłużej nie chcę. Okej. Teraz tak, jeśli chodzi o pracę, moi drodzy, no ja bym powiedziała, że rysuje się na tym polu również spora walka i sporo przeszkód do pokonania, ale możecie przeszkody w swojej pracy pokonać nie dzięki waleczności, nieustępliwości, bezkompromisowości, a wręcz przeciwnie, wyzwaniem dla Was jest uzyskanie energii królowej kielichów, czyli miłej, sympatycznej, dobrej. I im bardziej będziecie mili, sympatyczni, dobrzy, tym lepiej dla Was poukładają się sprawy w pracy. Macie w domu drugim, jak zarabiam pieniądze. Tu jest piątka mieczy. To zarabianie wygląda w ten sposób, że wkładacie maksimum energii, a wyciągacie minimum tego, co można z tego mieć. Dlatego karty wskazują, tak? Karta śmierci, karta głupca obok domu drugiego. Jeżeli sytuacja będzie wyglądać tak, jak ja powiedziałam, bez zastanowienia spróbuj poszukać nowych możliwości i dróg zarabiania pieniędzy. I każda możliwość, którą znajdziesz, będzie lepsza aniżeli ta, w której tkwisz, że dajesz na maksa z siebie, a wyciągasz tyle, co i nic. Także tu bardzo proszę, kochani, żebyście też te słowa wzięli pod uwagę. Totalna zmiana towarzystwa. Słuchajcie, sporo podróży w tym roku. Być może zmiana towarzystwa, bo jest odcięcie się od osób toksycznych w partnerstwie. Słuchaj, jak nie chcesz się ze mną kumplować, no to ja się odcinam, idę swoją nową drogą. Tu nie ma nic na siłę. Ja potrafię zmienić siebie, potrafię zmienić otoczenie, w którym żyję. Ważna sprawa, czyli odcięcie się od towarzystwa. Jak ktoś nie chce, to nie. Nic na siłę. Sprawy, wyjaśnienie. Macie w domu pokazane to, na czym bazujecie, to są tajemnice. A być może jest taka grupa baranów, która wejdzie w 2021 w jakieś relacje trójkątowe i Bo to partnerstwo, jak nie chcesz ze mną partnerstwa, to nie musisz być. Ja się od ciebie odetnę. Czyli mamy tajemnicę, mamy poznanie kogoś innego, nowego. A właśnie, to jest osoba, która nas kocha. Czyli nie tylko wasza energia w sensie miłości, dobroci, normalności, ale również wyzwaniem dla was może być poznanie osoby, która obdarzy was, drogie barany, miłością. Dlatego do pewnego stopnia będziecie coś trzymać w tajemnicy, ale z biegiem roku ta tajemnica będzie się wyjaśniać. I w karcie niedźwiedzia, tak jak powiedziałam na początku, jest duża szansa na to, że spotkacie w końcu właściwą osobę. Taką, która będzie dla Was wsparciem i oparciem w trudnych chwilach. Nie dla Was, kochani, jakieś takie dziwne gierki. Raczej przyjemność będziecie czerpać z tego, co sami zrobicie lub też w co zmienicie samego siebie i wasze otoczenie, aniżeli z tego, co wam ktoś da lub od kogo można wziąć coś. To stanie się mniej wartościowe. Tu pokazane jest, że szybkie, konsekwentne działanie, szybkie decyzje będą wam sprawiać frajdę i satysfakcję. Czyli nie tkwienie w marazmie, nie tkwienie w toksycznej pracy, w toksycznej relacji, a dobre uczynki, uzyskiwanie dobra od kogoś, ale również dawanie dobra. To będzie dla Was najważniejsze. Obok karty Słońca macie kartę Asa Mieczy, ósemki Buław. To jest szybkie wdrożenie nowego planu, dobrego dla Was. Szóstka buław, jeśli chodzi o pracę, no to już tutaj mówiłam, słuchajcie, że najlepiej byłoby, gdybyście tę pracę zmienili, tak? Bo ja to czuję w ten sposób taki wyzysk. Ani nie można się dogadać ze współpracownikami, ani się nie można dogadać z szefem. Każdy bierze co chce, każdy gra dla siebie i nie ma pozytywnych tutaj informacji lub też te informacje znacznie opóźnione. Jeśli byście czekali na jakiś awans, to podejrzewam, że ten awans mógłby być Wam odebrany przez osobę sprytniejszą, uważającą się za sprytniejszą, bo to jeszcze są dwie różne kwestie, tak?
Jeśli mówimy o zdrowiu, proszę zwrócić uwagę na ciśnienie krwi, ewentualnie wszystko to, co związane z żyłami. Tu generalnie żylaki, tak? I jakieś takie podwyższone ciśnienie. No ale kto by tu podwyższonego ciśnienia nie miał? Partnerstwo, słuchajcie, dwójka kielichów. No to jest taka po prostu wkrętka. Uwaga na nowe znajomości. Jeżeli to są znajomości, gdzie z góry wiecie, będziecie wiedzieć, że wchodzi w tę znajomość tylko seks, to sobie darujcie taką znajomość, bo wplączecie się w to, a osoba, mimo że będzie składać obietnicę Wam dozgonnej miłości i tego, że nie wiem, rozwiedzie się czy zostawi poprzedniego partnera, to nie zostawi. Nie ma tu zgodności partnerskiej, a pokazane są toksyczności, czyli jedne barany wychodzą z toksycznych relacji, drugie, mam nadzieję, że posłuchają i nie wejdą w toksyczne relacje z osobami, które tak naprawdę tej relacji nie chcą. I ważne, żeby wyczuć. Może być osoba, nie wiem, może brzydsza, może nie, jakaś taka niezbyt atrakcyjna, ale z której bije dobroć, to znaczy i dobroć i taka stabilność. To taka osoba jest właściwym partnerem. A taki jakiś przydupas, lovelas, który owszem was kręci, ale mówi to, co mówi, ale nie robi tego, co mówi, to tu jest problem. Dla niektórych baranów wiadomość, problem z uzależnieniami, kochani. Także miejcie to pod kontrolą, bo może ten problem narastać. Podróże tak, jak najbardziej i to nawet dalsze. O dziwo, jakaś nowa droga lub nowy kierunek podróży obrany. Praca, karta słońca. Jeżeli zdobędziecie się na wyjście z toksycznych relacji, układów w pracy i zobaczycie, że wkład pracy duży, zysk mały, macie szansę na zrobienie kariery w innym miejscu. Znajomi, as mieczy. Dzięki znajomym może przyjść do Was jakiś nowy projekt, ale jest taka grupa baranów, która będzie musiała się odciąć od pewnej toksycznej grupy znajomych.
Dom 12, karta siły. Nic na siłę. Siłowe rozwiązania sytuacji nie wchodzą w grę. Mogą sytuację ewentualnie jeszcze pogorszyć. Także ta karta niedźwiedzia, jeśli o Was chodzi, myślę, że mówiłaby, że nie Wy macie być silni, tylko, czy siłowo rozwiązywać jakieś rzeczy, tylko znaleźć silnego partnera, partnerkę lub też pomoc w silnych instytucjach typu prawo, sąd, policja, prokuratura, jeżeli macie tego typu sprawy, tak? Czyli podparcie się kimś silnym z autorytetem. A teraz przesłanie na styczeń. Jeśli chodzi o miłość, to piątka kielichów. No tak, to słuchajcie, no patrzcie, jak się ten styczeń od razu rada dla Was. No dziesiątka mieczy, tak. Ten styczeń, to co pokazały pierwsze karty, wyjście z tego toksycznego partnerstwa, słuchajcie, to tu nie ma co żałować. Trzeba to odpuścić. Szkoda, trudno, tak się stało, nie dogadaliśmy się lub ty nie chcesz dogadać się ze mną, ty nie chcesz dokonać wyboru, ty nie chcesz, skoro ty nie chcesz wybrać mnie, to trudno, ja już się nie będę jakby dobijać tym tematem, tylko idę w swoją nową stronę. To takie przesłanie uczuciowe. A w pracy? Rada. To znowu to samo, rada. Słuchajcie, skoro sytuacja jest taka, że ciągle musicie się z czegoś tłumaczyć, ciągle was ktoś atakuje, ciągle czegoś chce i musicie udowodnić, że nie jesteście wielbłądem i tkwicie w takim czymś, tak? To naprawdę tu trzeba, czyli to jest ten rachunek zysków i strat. Owszem, zyskiem jest to, że mam pracę, ale stratą nie jestem wynagradzany, wynagradzana sprawiedliwie. Zmienić punkt widzenia, bo tkwicie w karcie wisielca, prawda? Rada dla Was, wejdź w nową drogę. Z 1 stycznia, kochani, wchodzimy na nową drogę życia, jeśli chodzi o Waszą pracę i finanse. Bez obciążeń, bez starych zaszłości. Szukajcie sobie nowej pracy. Oczywiście mówię do tych, którzy są niezadowoleni, no bo pewnie jest taka grupa baranów, która jest zadowolona, więc no cóż, no tutaj nie ma co zmieniać, no można jedynie wdrożyć jakieś tam nowe rozwiązania, nowe pomysły. To jest wersja łagodniejsza. A cała reszta tych, którzy naprawdę są dobici tą sytuacją, to naprawdę proponuję Tarot proponuje zrobić coś nowego. Kochani, dziękuję bardzo serdecznie. Jeżeli macie do mnie pytania, chcecie skierować pytania, piszcie Wiktoria A przez K i 2A 98765@gmail.